Dzień dobry bardzo wszystkim. Dzisiaj wędruje do Was zestaw Mobility. Zestaw jest przygotowany pod kątem tego, że siedzimy dużo przed biurkiem, odcinek szyjny jest przeciążony i nasze biodra są zgięte. Zapraszam do ćwiczeń. Na samym początku usiądź sobie wygodnie na kanapie, ściągnij łopatki, wysuń brodę do przodu i wsuń ją z powrotem na miejsce. Staraj się tak, żeby czubek głowy sięgał za każdym razem wyżej. Powtórz tak 20 razy. Tutaj przy tym ściągasz jedną rękę, głowę do boku, ramię, które zwisa, wędruje do dołu. Wykonaj ruchy głową półokrąg, taki, nie krążymy całą głową, tylko raz w prawo, raz w lewo. Teraz przechodzimy do biodra. Połóż nogę na nogę. Postaraj się zachować proste plecy. Jeżeli to nie jest dla Ciebie wyzwanie, możesz pochylić tułów do przodu. Powinieneś czuć rozciąganie w pośladku. Powtórz to na jedną i na drugą nogę. Ten zestaw możecie wykonywać kilka razy dziennie w chwili, kiedy macie przerwę. Następnie połóż sobie coś pod kolano, tak żebyś mógł położyć kolano na ziemi, a nogę oprzyj o kanapę. Tutaj dopinasz mocno pośladek, czyli biodro wędruje do przodu, a rozciąganie czujesz w mięśniu czworogłowym uda. Kolejny zestaw to troszkę na otwarcie klatki piersiowej. Zaplatasz ręce za sobą, ściągasz łopatki za siebie, starasz się otworzyć klatkę piersiową. Mam nadzieję, że po tym zestawie poczujecie się lepiej. Do zobaczenia w przyszłym tygodniu.